To będzie jedna z najważniejszych inwestycji drogowych w historii Chełma. Miasto dostało dwadzieścia milionów złotych dotacji z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na przebudowę ulic Fabrycznej i Przemysłowej.
Dziś podpisano umowę na dofinansowanie do inwestycji, która łącznie pochłonie ponad trzydzieści dwa miliony złotych.
Bardzo ważny dzień dla wszystkich mieszkańców Chełma.
Chodzi o przebudowę ulic Fabrycznej i Przemysłowej położonych na obrzeżach miasta, ale strategicznych.
Strategicznych, bo prowadzących do największej w Chełmie strefy gospodarczej, do cementowni Chełm, a także przyległych tam zakładów pracy. Wszyscy wiemy, że ta droga od lat wymagała wielu milionowych nakładów inwestycyjnych.
I nie chodzi tylko o stan nawierzchni, ale też o brak chodników czy kanalizacji. Wkrótce to się zmieni, bo w tym miejscu powstanie nowa, licząca trzy kilometry droga.
Wraz z chodnikami, ze ścieżką rowerową, z oświetleniem, z zatokami autobusowymi, z kanalizacją, więc kompleksowe rozwiązanie infrastrukturalne.
Inwestycja jest ważna także ze względu na położenie Chełma blisko granicy z Ukrainą.
Droga będzie umożliwiała tu przedsiębiorcom, tu biznesowi, tu gospodarce i tutaj mieszkańcom do tego, żeby budować ten potencjał Chełma rozwojowy. Zarówno tu wewnątrz, wewnątrz kraju, jak i we współpracy transgranicznej, bo to tu może się lokować kapitał, tu może się rozwijać i tworzyć nowe miejsca pracy i zasobność mieszkańców miasta.
Do dwudziestego ósmego sierpnia trwa nabór wniosków do przyszłorocznej edycji Rządowego Programu Rozwoju Dróg.
Liczymy na kolejne mądrze napisane wnioski, a my będziemy się tylko cieszyć, jak mieszkańcy całej Lubelszczyzny będą mogli cieszyć się nową, nowoczesną, bezpieczną, oświetloną i przede wszystkim dostępną infrastrukturą.
W przyszłym roku do podziału między samorządami z województwa lubelskiego będzie prawie dwieście sześćdziesiąt milionów złotych. Tomasz Maciuszczak, Panorama Lubelska.